Witam serdecznie w imieniu Klubu Sejmowego Sojuszu Lewicy Demokratycznej wszystkich przybyłych na dzisiejsze spotkanie. Witam serdecznie wszystkich uczestników konferencji, którą nazwaliśmy Wiek emerytalny - kontrowersje i dylematy.
Koleżanki, koledzy, przyjaciele, jak ważny temat dzisiaj poruszamy, to niech świadczy wypełniona ta sala. W wyniku braku dialogu społecznego, w wyniku braku rozmów ze społeczeństwem, narzucania swojej woli przez obecny rząd. W wyniku właśnie złego rządzenia podkopywany jest polski system finansowy, za który mają płacić najubożsi, za który mają płacić emeryci, renciści i pracujący. Budżet państwa nie realizuje celów społecznych i nie realizuje zadań publicznych. To właśnie przez budżet mamy realizować te cele, żeby podatki wracały z powrotem do społeczeństwa. Chwieje się także stabilność gospodarstw domowych w wyniku braku między innymi pracy, w wyniku zaniżonych wynagrodzeń. Wprowadza się po prostu pracę niewolniczą, a ta nie będzie na pewno motorem rozwoju kraju, gdzie w wielu przypadkach w innych krajach mieliśmy możliwość zaobserwowania.
Dzisiejsi obywatele, wyrażając opinię co do wieku emerytalnego, nie mogą abstrahować od dzisiejszych warunków, bowiem staje się to dziś i w tych naszych życiowych uregulowaniach. Dlatego pomysł rodzi wiele dylematów, wątpliwości, jest trudny do zaakceptowania, również ze względu na to, co się ma stać w okresie przejściowym do momentu, kiedy te 67 lat według propozycji premiera powinniśmy pracować.
Tak, mój tytuł mojego wystąpienia: podniesienie wieku emerytalnego dopiero po likwidacji otwartych funduszy emerytalnych. Może bym do tego tytułu dodała, że wtedy możemy o tym porozmawiać.
Chciałam się odnieść do tego, co powiedziała pani profesor Oręziak, zacytować Emila Zolę, że w polityce cała sztuka polega na tym, aby mieć dobre oczy i umieć wykorzystać ślepotę innych. Zostało to wykorzystane i myślę, że nie musimy w tej ślepocie trwać.
54 osób powiedziało tak i tylko 8 powiedziało nie. Dziękuję Państwu bardzo za udział w referendum.
Emerytalne, ostatnie słowa mojego przedmówcy. Może by należało się zastanowić, kto te przywileje bierze, Bo jak ja słyszę, że przywilejem emerytalnym jest emerytura górnicza, to krew mnie zalewa, szanowni państwo. Ludzie, którzy tak ciężko pracują na dole, czy im się nie należy wcześniejsze odejście z pracy? Gdzie oni mają się przekwalifikować? Gdzie mają później pracować? Nie będę się wypowiadała o służbach mundurowych, ale też należałoby się zastanowić, jak ciężką, niebezpieczną pracą jest właśnie praca w służbach mundurowych. Czy to wojska, policji, czy strażaków. Jeśli chcemy przebudowywać system, to trzeba by było w 1999 roku popatrzeć na ten system i zastanawiać się, a nie twórcy tej reformy teraz naprawiają to, co sknocili. Bo z całą odpowiedzialnością mogę to powiedzieć. Ja się nie zapisałam do otwartych funduszy emerytalnych, bo miałam świadomość tego, że jest to kłamliwe, że jest to zabieranie pieniędzy od obywatela przyzwoleniem państwa. Bo my mamy bardzo dziwną hybrydę otwartych funduszy emerytalnych. System połączony z państwem, otwarte fundusze nierozerwalne z państwem. W innych państwach jest inaczej. W otwartych funduszach emerytalnych, prywatnych, kapitałowych każdy może dobrowolnie się ubezpieczyć, a jeśli już nie, to nie jest powiązana wypłata emerytury bezpośrednio z ZUS-em. Dlaczego ja muszę wziąć emeryturę razem z ZUS-em i z OFE?
Koleżanki i koledzy, myślę, że tylko część argumentów dzisiaj padło za naszymi rozwiązaniami. Ale teraz na koniec chciałbym tylko zapytać, czy jesteście Państwo przeciwni wzrostowi bezrobocia i umów śmieciowych? To poprzyjcie nasz projekt ustawy obywatelskiej. Czy uważacie Państwo, że emerytury powinny być większe? No to poprzyjcie nasz projekt o podniesieniu płacy minimalnej. Czy uważacie Państwo, że wieku emerytalnego nie powinniśmy podnosić? Razem silni. Zjednoczmy swoje siły i przeprowadźmy ten projekt, który już jest od 2 lat w parlamencie. Chciałbym podziękować przewodniczącemu klubu SLD za włączenie się w nasze inicjatywy. Myślę, że wszyscy dziękujemy. Ale jak to związki zwykle czynią, tak jak kierowcy na drodze, z ograniczonym zaufaniem. Bo pamiętacie, był projekt emerytur pomostowych. Razem zbieraliśmy podpisy. No niestety, nie ma tych posłów na sali teraz, ale myślę, że był to wypadek przy pracy. Panie Przewodniczący, nie powtórzy się przy pańskim kierownictwie. Klubem.
Serdecznie dziękujemy. Chcę serdecznie, gorąco podziękować wszystkim, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie. Chcę podziękować moim koleżankom i kolegom ze związków zawodowych, że poświęciliście czas. Ten czas nie jest zmarnowany. To jest ważna manifestacja, ważny akcent. Zapraszam Was wszystkich, jeśli będzie taka potrzeba, do poparcia naszego projektu, kiedy w tym parlamencie będą decydowały się jego losy. Kiedy będzie kolejne już czytanie, bo posłowie trudno rozumieją pewne rzeczy, trzeba kilka razy czytać, żeby przekonać. W związku z tym uważamy, że tym razem przy kolejnym czytaniu na pewno osiągniemy sukces. Razem silni. Dziękuję bardzo.